Dnia 26 czerwca w Archikatedrze Wrocławskiej odbyła się Eucharystia, podczas której 7 wolontariuszy Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego zostało rozesłanych zgodnie ze słowami Dobrej Nowiny: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
<laughs> Dla mnie ta dzisiejsza uroczystość to jest uwieńczenie dwuletnich przygotowań. Dla mnie to jest wielkie święto, wielka radość. Jestem tutaj ze swoimi przyjaciółmi, zarówno z wolontariatu, jak i przyjaciółmi ze studiów i rodziną. Więc jest to dla mnie wielkie święto radości, spokoju i tego, że spełnia się to moje marzenie o powołaniu.
No jest to ważny dzień w życiu każdego wolontariusza, ponieważ w ten dzień szczególnie przypominamy sobie to, do czego jesteśmy powołani, no i chcemy razem z Panem Jezusem wyruszyć tam, gdzie nas posyła.
Dzisiejsza uroczystość ma dla mnie duże znaczenie, ponieważ otrzymałam krzyż misyjny, co jest równoznaczne z wyjazdem na misję.
Dzisiejsze uroczystości są dla mnie umocnieniem na mojej drodze powołania mnie do wyjazdu misyjnego. No, jest takie poczucie, że to jednak cała wspólnota kościelna posyła mnie tam i siła wyższa, a nie, że ja sam po prostu chcę tam pojechać.
Dzisiejsza msza znaczyła dla mnie bardzo wiele, ponieważ też uświadomiłam sobie, że to się faktycznie dzieje, że ja wyjeżdżam i krzyż, który dostałam, jest dla mnie takim znakiem, że właśnie w tych trudnościach, które tam być może będę przeżywać, to zawsze mogę się do Pana Boga zwrócić o pomoc.
Mszy świętej przewodniczył ksiądz Leszek Król. W homilii ksiądz Jerzy Babiak, prezes Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego Młodzi Światu Oddział we Wrocławiu, zachęcał wolontariuszy do wytrwałości w misyjnym posłaniu.
Okay. Dla mnie wyjazd na misję to jest, tak jak przed chwilą powiedziałam, spełnienie marzeń. Marzyłam o tym od podstawówki. No i jest coś takiego niesamowitego, że Pan Bóg powołuje ludzi do różnych rzeczy, tak? Do zakładania rodziny, do pójścia do zakonu, do życia w samotności. A mnie Pan Bóg dał coś takiego, że tak popchnął mnie ku innym ludziom, czyli właśnie dał mi coś takiego, żebym ja mogła być misjonarzem. Więc dla mnie misja to jest takie spełnienie i marzeń, i takie spełnienie życiowej misji.
To już trzeci mój wyjazd i już tęsknię za tą pracą. Mam nadzieję, że dzieci pamiętają to wszystko, co robiliśmy w zeszłym roku. I w tym roku chcemy to powtórzyć i po prostu zanieść im radość.
Muszę powiedzieć, że wyjazd na misję jest dla mnie bardzo ważny. Przygotowywałam się do niego 2 lata, ćwicząc swoją cierpliwość.
Ale nie ukrywam, że jeszcze troszkę trzeba poczekać, jeszcze 2 miesiące do wyjazdu. Mam nadzieję, że w tym czasie nie napotkam żadnych trudności.
Odnośnie misji to zawsze to było moje marzenie, a też kocham dzieci, uwielbiam pracę z nimi, więc myślę, że to jest fajne połączenie, wyjechać właśnie na taką misję i móc takim dzieciom pomagać.
Po mszy odbyło się spotkanie dla wolontariuszy i ich rodzin, podczas którego wyjeżdżającym zostały rozdane prezenty w postaci koszulek. Całemu wydarzeniu towarzyszyła miła i przyjemna atmosfera.
Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. Żniwo.